Witamy w Red Hot Chili Customs. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować Wam naszym zdaniem najlepszy i najładniejszy motocykl klasy sto dwadzieścia pięć Fantic Scrambler sto dwadzieścia pięć Deluxe. Przyjrzyjmy się z bliska. Caballero sto dwadzieścia pięć w wersji Deluxe, e, czyli ta niższa wersja, e, posiada zawieszenie upside down w standardzie, lampy L E D, opony Mitas, e, Dual Sport, czyli są połowę na asfalt, pół na szutry, e, aluminiowe felgi, e, szprychowane koła oczywiście, silnik chłodzony cieczą, e, firmy Minarelli, e, która od niedawna już, e, została wchłonięta przez Fantica i można powiedzieć, że to jest w tym momencie fantikowy silnik. Montowany również w Yamahach, Apriliach, Rieju, no i takich tych europejskich małych motocyklach. Dużo rzeczy posiada frezowanych C N C z aluminium. Fajna sprawa. Nóżki, stopki kierowcy są ryflowane, uginają się, są masywne i szerokie. Ułatwiają jazdę w terenie, zwłaszcza jak jest bagno, błoto i wtedy nam się noga nie ślizga mimo zabrudzonego buta. Podwójny wydech, e, produkowany przez Arrowa, e, jest normalnie w serii. Zaciski produkowane są przez firmę Bybre, czyli to jest matczyn-, siostrzana firma Brembo. Także też górna półka. Z tyłu również Mitas i, e, aluminiowa felga. E, przedni reflektor jest w pełni LEDowy. Daje bardzo dobre światło, zwłaszcza w nocy. Kierunki są standardowe, halogenowe.
Za to zacisk hamulcowy już jest radialny, również firmy Bybre, czyli można powiedzieć, że Brembo. Licznik dostarcza KOSO. Można sobie wybrać formę displayu, jaki mamy. Pokazuje nam napięcie akumulatora albo godzinę i obroty silnika. Przebieg dzienny, drugi przebieg dzienny. Mamy dwa, dwie opcje displayu. Tutaj w tym momencie mamy ustawiony obrotomierz. Dłużej przytrzymamy, to nam przeskoczy na poziom paliwa i poziom naładowania akumulatora. Miga nam kontrolka A B S, która zniknie podczas pierwszych metrów jazdy, ale możemy też, jeżdżąc w terenie, wyłączyć A B S tym tutaj guzikiem na kierownicy. Tym czerwonym guzikiem wyłączamy A B S. Przytrzymując go dłużej, motocykl wchodzi w tryb bez A B S-u. Przydaje to się zwłaszcza w terenie, żeby pokonać luźną nawierzchnię na pełnym zblokowaniu koła. Żeby, żeby wrócić do włączenia A B S-u, można na przykład wyłączyć zapłon, który to manewr kasuje nam wcześniejsze żądanie wyłączenia A B S-u i w tym momencie A B S działa od nowa, lub przytrzymać z powrotem ten czerwony guzik.